Przy ulicy Ratuszowej stoi kamienica, jakich wiele w Rawiczu. Jest w niej 5 lokali mieszkalnych. Jeden z nich to mieszkanie socjalne, które od kilku lat zamieszkuje pan Jan. Sąsiedztwo z tym lokatorem, delikatnie mówiąc, nie należy do przyjemności.
4 lata, jak pan tylko to mieszkanie dostał, tak 4 lata tu się borykamy. Jest alkohol, denaturat, trup był i teraz podpalenie.
Pożar wybuchł w ostatnim dniu stycznia pod wieczór. Dwie osoby zostały hospitalizowane. Jako przyczynę wskazuje się zapruszenie ognia.
Otwórz no tylko. To ja, sąsiadka, otwórz.
To co tu się dzieje? Że ma pan taki bałagan?
I no nic nie robię.
No i dlaczego? Przyjemnie panu tak tutaj...
Nie. A nie mogę posłuchać, jak po nocy chodzę.
Ale no wie pan, no troszeczkę porządku by się należało zrobić, co?
Jak najbardziej.
To kiedy pan się weźmie za to?
Do soboty.
W tę sobotę.
Do soboty jest zrobione luz.
Do soboty.
A jaka była przyczyna tego pożaru? Czemu to się spaliło tutaj?
A co ja sobie drzemałem, kolega był, nie, najprawdopodobniej papieros.
No na pewno siedzieli, popijali i któryś zapruszył ogień, po prostu zapalił papierosa albo jakiegoś peta, bo oni na pewno papierosów nie palą, nie mają. No ale i się zajęło, nie? Bo jak się denaturat, no denaturat jest łatwopalny. No.
A nie boi się pan, że coś się stanie i sąsiedzi...
A, myślał. Ja nigdy nie podpalam celowo, ja nigdy...
No. No ale wie pan, czasami może być różnie.
Przypadkowo.
No właśnie.
To jest przypadek.
Jak twierdzą sąsiedzi, w mieszkaniu często odbywają się libacje.
Nieraz 10 osób mieszka. Była pani z opieki społecznej, to widziała tutaj, leżeli jak śledzie, tutaj wszyscy pijani. No.
A czemu pan nie miał klucza?
Zgubiłem.
Ach, zgubił pan.
A ktoś mi teraz klucz dał, też nie wiem. To jest taka niewiadoma, że nie wiem.
Policja też już nie reaguje na to, bo jak zadzwonimy, to przychodzą, uspokajają, pospisują i nic więcej, bo po prostu nie wezmą na izbę wytrzeźwień, bo ten pan i tak nie zapłaci, bo nie ma z czego. Byłam w opiece społecznej, opieka też nie, bo nie znają człowieka, nie korzysta z opieki i tyle. Sanepid umył ręce, nie ma zagrożenia epidemiologią. Nie sprząta ten pan, teraz jeszcze po tym pożarze to wszystka woda tutaj wyleciała, no horror. Także jak otworzy tutaj drzwi, no to jest straszny smród. No.
Tu nawet jak nie było klucza, nie lubię przeklinać, ale zapierdoli nawet źle.
Zlew.
Nie ma drzwiczek od pieca, bo są wyrwane. Ostatnio żeśmy z sąsiadką tu weszły, bo czułyśmy dym, no to weszłyśmy, no to jakieś spodnie wystawały z pieca.
A słyszałam, że tutaj miał pan trupa też. Jak to się stało? Że tutaj jakiś kolega panu zszedł, czy co?
Nie? No już, przestał pić.
I przez to umarł, jak przestał pić?
Według mnie.
Mieszkanie przy Ratuszowej to już kolejny lokal socjalny przyznany panu Janowi. Lokator nie płaci żadnych opłat, media w mieszkaniu są od dawna odcięte.
A jak pan sobie radzi na przykład, jak jest ciemno?
Siedzę jak dupek sam jak ten palec.
Z cmentarza pewno takie te znicze przynoszą i palą tutaj.
Sąsiedzi pana Jana już od dawna sygnalizują swój problem różnym instytucjom. W czerwcu ubiegłego roku wysłano skargę do Zakładu Usług Komunalnych. Sprawa o eksmisję trafiła do sądu.
Wyrok mamy prawomocny. Sprawa została skierowana również do komornika. Pan będzie musiał po prostu to mieszkanie opuścić.
Eksmisję w myśl prawa będzie można przeprowadzić dopiero w kwietniu. Sąsiedzi liczą każdy dzień.
Może każdego dnia, każdej nocy może nas spalić. No. A później <laughs> będzie telewizja, będzie wszystko, bo się stała tragedia.
Jak deklaruje wiceburmistrz, gmina zrobi wszystko, by pan Jan trafił pod opiekę Domu Pomocy Społecznej.
No ale no to zupkę, no ale... Widzę, że ma pan chleb, ma pan dżem.
I gorzołę,
I czekoladę pan ma.
i czekoladkę mam, i alkohol mam, ale ciągle zapraszam.
No już pan.
Mieszkanie socjalne ma po eksmisji zostać odnowione i oddane nowemu lokatorowi.
Wielkie koszty znowu Zakład Usług Komunalnych będzie musiał ponieść z tego tytułu. No i miejmy nadzieję, że to mieszkanie otrzyma ktoś, kto naprawdę na to mieszkanie zasługuje.
Mieszkańcy kamienicy mają za złe gminie, twierdząc, że wydaje pieniądze na mieszkania socjalne, podczas gdy ich czynszowa kamienica dawno nie widziała remontu.
Nie można się doprosić komunalki o wymalowanie klatki schodowej, nic. Wszystkie remonty robimy sobie w mieszkaniach sami. A komunalka pieniądze ma na takie właśnie remonty. No.
Czemu pani na mnie, pani Basiu, dlaczego pani na mnie najeżdża?
Gorzej, gorzej jak zwierzę, gorzej. Jak najeżdżam, no jak można tu żyć? Miałeś posprzątać tu ten korytarz i co? No kiedy? Kiedy posprzątasz? Ja idę na planty, bo psie sprzątam, a ty po sobie nie możesz posprzątać.
Ale pani nie za mnie musi.